Witajcie. Dzisiaj mamy osiemnastego marzec. Jesteśmy już praktycznie po wszystkich pokazach, po wszystkich wyjazdach targowych i tego typu rzeczy. Mamy już za sobą. Wchodzimy w tym momencie, bynajmniej ja, nie wiem jak wy, ale <laughs> ja wchodzę w tym momencie w okres już takiego stricto wędkarstwa. Już zaczynam okres, gdzie będę mógł już jeździć na ryby. Czyli ten taki drugi etap, tak jak powiedziałem, pierwszy etap w tym roku, etap pokazowo-targowy, koniec. I od dnia dzisiejszego, czyli od osiemnastego marca, etap typowo wędkarski. Nagrywam ten odcinek w domu, ponieważ na ryby wyjeżdżam za dwa dni. Jedziemy, od czego by tu zacząć? Jedziemy, jedziemy na Włochy. We Włoszech będziemy łowić na dwóch wodach. Na, jedziemy na te Włochy trzydziestego marca ekipą w sumie ośmioosobową plus dziewczyny, czyli osiem osób łowiących plus, plus dwie dziewczyny. Ale o tym oczywiście później. Pierwsza połowa zasiadki będzie to, będzie to Salasko Lake. Woda, jak sami wiecie pewnie, jest wodą, gdzie łowi się tylko i wyłącznie z rzutu. Drugą wodą we Włoszech będzie to woda, nazwy może za, nie, na razie nie powiem, powiemy o tej nazwie i o tej wodzie w trakcie gdzieś tam nagrywania tego filmu, ale nie chcę za wcześnie zdradzać. Druga woda jest to woda, na której będziemy łowić pierwszy raz w życiu. Bardzo trudna woda, bardzo dużo zwalonych drzew, grobli, zaczepów. Woda, na której łowi się z wywózki. Będzie bardzo ciężką wodą, podejrzewam. I zmierzam do tego, że trzydziestego, tak jak powiedziałem, trzydziestego marca jedziemy na, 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 na łowienie z rzutu w pierwszej kolejności, czyli robimy sobie, postanowiliśmy zrobić sobie z chłopakami trening, taką rozgrzewkę. Za dwa dni udajemy się, bo dzisiaj jest poniedziałek, w środę udajemy się na łowisko Jarosławki. Zapewne wiecie, woda, woda typowo rzutowa, czyli identyczne praktycznie warunki, identyczny regulamin jak na Salasko. Będziemy tam łowić z rzutu. Zrobimy sobie taki mały trening. Będziemy tam w sześć osób.
W sześć, dobrze liczę? Raz, dwa, w pięć, przepraszam, w pięć osób. I będzie to bardzo taki ciekawy wyjazd na te Jarosławki, czyli na ten trening rzutowy, ponieważ no jak widzicie, pogoda jeszcze jest po pierwsze taka no nie za bardzo, czyli, czyli jeszcze jest, te dni i te noce są jeszcze chłodne, nie, nie tak jakby się chciało. Miało przyjść jakieś ocieplenie, ale coś z tym ociepleniem no troszeczkę coś, coś tam ściemniają. W nocy temperatury spadają jeszcze gdzieś tam do jednego do dwóch stopni powyżej zera. Czyli ta ryba jeszcze nie żeruje tak, jakby się chciało. Także to będzie interesujące. I interesujące na, Jarosła- na Jarosławkach będzie też to, że będę miał z Adamem walkę. <laughs> Taką bitwę. Adam, w sumie będziemy łowić niedaleko siebie, bo ja na jednym stanowisku, Adam na jakimś tam sąsiednim. Jeszcze będziemy losować, kto gdzie usiądzie. Ale postanowiłem, rzuciłem takie wyzwanie Adamowi, żeby zrobić taki, taką battle, batelkę, taką, taką bitwę face to face na łowienie z rzutu. I zobaczymy, też będziemy kręcić materiał z tej zasiadki z Jarosławek. Oprócz tego gdzieś tam jeszcze obok nas będzie łowił prezes, będzie łowił Maciej, będzie łowił Rafał. Też pokażemy i nagramy Wam, jak chłopaki łowią, jakie używają strategie. A ja z Adamem skupimy się na tym, żeby gdzieś tam powalczyć między sobą na Jarosławkach przez te cztery dni. Kto z nas jak łowi i jakie będzie miał efekty do, w marcu nam przy łowieniu z rzutu. Słuchajcie, yy, jednak zanim, zanim tam pojedziemy i tak dalej, zawiążę sobie yy, za chwilkę dwa przypony, które będę używał do łowienia z rzutu. Właśnie, a propos y, przyponów i, i tak dalej, i tak dalej, i całego wszystkich akcesorii. Y, postanowiłem w tym roku, że robię totalną, totalny porządek w swoich akcesoriach, w swoim sprzęcie karpiowym. Y, tak jakbym zaczynał od zera. Bo wiecie, wszyscy, nie wiem jak wy, ale ja tak miałem, moi koledzy też, że gromadzimy bardzo dużo rzeczy gdzieś tam w sukcesywnie, w, czym dłuższy staż nasz karpiowy, tym tych akcesorii, tych plecionek, tych wszystkich różnych dziwnych rzeczy, które się wozi w pudełku, to wszystko zbieramy, zbieramy, zbieramy i z biegiem czasu mamy tego coraz więcej. Dlatego postanowiłem w tym roku, od początku tego sezonu, że zrobię sobie porządek w swoich akcesoriach, w swoich pudeł, w swoim pudełku, w swoich torbach, które mam. Zresztą torby zobaczycie nad wodą, bo są bardzo ciekawe. Firma ProLogic wyszła do, na rynek z fajnymi torbami. Pokażemy je już na Jarosławkach.
I zmierzam do tego, że będę Wam pokazywał, bo właśnie tutaj jakieś moje wnioski wyciągnięte po rozmowie z Wami na targach, że chcielibyście, żebyśmy więcej pokazywali Wam taktyki, więcej pokazywali, jak my niektóre rzeczy robimy, bo nie wszystko na naszych filmach jest pokazane. Także yy, yy, doszedłem tutaj do wniosku, że właśnie robię porządek. Będę używał, będę woził na ryby tylko to, co jest mi potrzebne, niezbędne, tylko i wyłącznie te materiały, które będę używał do łowienia, a wszystko to, co nie używam, po prostu zostaje wyrzucone na śmietnik. Na tej, na tej zasiadce za dwa dni, którą będziemy mieli na Jarosławkach, będziemy łowić, tak jak wspomniałem, tylko i wyłącznie z rzutu. Także pokażę Wam za chwilkę, jakich będę używał przyponów do łowienia z rzutu, jakich materiałów będę używał na tej zasiadce, w ogóle podczas łowienia tego, do, podczas łowienia z rzutu, czy właśnie czy na Jarosławkach, czy na Salasko. To tylko i wyłącznie tak, to, co będę Wam pokazywał, to tylko i wyłącznie to używam i uważam, że, że to wystarczy. Oczywiście każdy ma swoje jakieś takie tam swoje prywatne preferencje co do materiałów i akcesorii końcowych. Ja Wam będę pokazywał w moich filmach w tym roku, czego ja używam i na danej zasiadce do, powiedzmy, jakie, jakie dobieram elementy do wiązania i akcesoria końcowe do metody, na którą wędkuję. Także ja teraz zabieram się szybko za zawiązanie dwóch przyponów, które będą mi potrzebne już za dwa dni. Muszę być gotowy tutaj już w domu, nie, nie będę miał czasu, żeby to nad wodą robić. A jak skończę wiązać te przypony, to pokażę Wam, y, jakich będę używał wędek, jakich będę używał kołowrotków, jakich żyłek, y, bo często właśnie o te wszystkie rzeczy pytacie, jakich będę używał żyłek do łowienia z rzutu, z czego zrobię strzałówkę do łowienia z rzutu, no i tak dalej, i tak dalej, wszystko po kolei.
No i przypony gotowe. W sumie mamy dzisiaj kolejny dzień, bo przypony robiłem wczoraj wieczorem, w poniedziałek, dzisiaj jest wtorek, a jutro środa, jutro ruszamy na ryby. Dobra, miałem Wam opowiedzieć, jak ja to robię, w sensie jaki mam sprzęt do łowienia z rzutu. Jeżeli chodzi o wędki, bo od tego zacznę, nie będę ich tutaj z bliska pokazywał, ale jeżeli chodzi o wędziska, to w tym roku zmiana. Będę łowił z rzutu na wędki Fast Water. Jest to model cztery L B. Zmiana taka dlatego, że Po prostu chcę rzucać cięższym ciężarkiem. Tutaj chodzi ogólnie o stanowisko numer szesnaście i stanowisko numer jeden na Salasko, bo tam trzeba rzucić bardzo daleko i żeby dorzucić się do cypla z szesnastki albo z jedynki pod zwalone drzewo, to trzeba naprawdę, naprawdę bardzo mocno zarzucić. Chcę rzucać ciężarkiem sto trzydzieści pięć gram, może sto czterdzieści gram. No i jednak wędki trzy i pół L B gdzieś tak mnie hamowały. Bałem się po prostu założyć tak, no, no, ciężarek o takiej wadze. Dlatego tutaj postanowiłem sobie wymienić te wędki na wersję właśnie cztery L B. Szukałem w katalogu i na internecie wędek, no i tu akurat Prologic ma w ofercie wędki cztery L B Fast Water. Jest to dwanaście przecinek sześć, jeżeli chodzi o długość. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsze próby już jutro. <laughs> No, także to. Jeżeli chodzi o kołowrotki, no to jak widzieliście, Okuma osiem K. Fajne w tych kołowrotkach jest to, że tak jak widzieliście, mam trzy szpule. To są szpule standardowe, które dostajecie z kołowrotkiem. To są szpule głębokie. Szpule te wykorzystuję do łowienia z wywózki. Jeżeli wywożę tam gdzieś na dwieście trzysta metrów pontonem czy modelem zdalnie sterowanym, to idealna sprawa. Dodatkowo dokupiłem sobie do tych kołowrotków trzy szpule płytkie, typowe takie do rzutu, stożkowe, płytkie szpule. Dzisiaj nawinąłem sobie nowe żyłeczki zero dwadzieścia osiem. Tutaj jest moment. O, jest to Mimicry trzy D Mirage X P, bo często pytacie, jakie te żyłki do rzutu wykorzystuję. Także no, często łowiłem na zero trzydzieści. W tym roku jeszcze to odchudzam, żeby dalej poleciało. Czyli tutaj zero dwadzieścia osiem Mimicry Mirage X P z Prologica. Fajne w tych żyłkach jest to, że przy nawijaniu, tutaj macie kilometr żyłki na szp-, na takiej szpuli. Przy nawijaniu co trzysta trzydzieści trzy metry pokazuje się taka naklejka, na, na, zamocowana taka naklejka specjalna na, na żyłce, która, znacznik, który informuje przy nawi-, na nawijaniu żyłki, że właśnie osiągnęliście trzysta trzydzieści trzy metry, czyli jedną trzecią. Fajnie by było taka właśnie, przy-, dzięki temu możecie idealnie nawinąć trzy kołowrotki. Jedna cała szpulka starcza na trzy kołowrotki z rzutu po trzysta trzydzieści metrów na szpulkę, czyli idealnie. Yy, dalej idąc, jeżeli chodzi o przypon strzałowy, no bo jak wiecie, do mm, łowienia z rzutu potrzebny jest przypon strzałowy około osiem, osiem do dziesięciu metrów długości. Przypon strzałowy wykorzystuję, yy, Wiążę go, jest to firma Mikado, Octabright, osiem splotów. Taką szpulkę kupiłem sobie teraz zero dwadzieścia trzy milimetry. Yy, troszeczkę grubszą, no bo jednak tutaj te rzuty będą takie silniejsze, bardziej takie siłowe. Yy, zawsze używałem gdzieś zero dziewiętnaście, zero dwadzieścia jeden, teraz tym razem zero dwadzieścia trzy. Przypon strzałowy, no jak wiecie, tutaj mm, zapobiega przeciążeniu żyłki przy samym momencie wyrzutu, dzięki czemu żyłka nie pęka przy rzutach, tylko cały ten ciężar, tą moc wyrzutu przyjmuje na siebie plecionka, która ma długości około ośmiu metrów. No i potem resztę leci już, jak, wie, jak wiecie, na żyłce. Yy, dobra, no nie będę tutaj się zagłębiał w wędkarstwo rzutowe, bo może omówimy to nad wodą. Dalej idąc, wykorzystuję, no jak wiecie, zestawy helikopterowe. Wykorzystuję do tego żyłki, robię sobie taki, taki lider do zestawu helikopterowego, robię lider gdzieś od długości metr dwadzieścia m. Wykorzystuję do tego, moment, ty, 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 tutaj nie mam, a tam zostawiłem, o, tutaj jest. Wykorzystuję do tego z Prologica Spectrum, Spectrum Z Fluorocarbon zero pięćdziesiąt milimetrów. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tak to wygląda. Na tym chodzi zestaw helikopterowy z gumki z Prologica, Naked Chotrik System. Fajne, bo mi się nie ślizgają, przerabiałem różne, różne, że tak powiem, te koraliki i gumki, zawsze mi się gdzieś to, to ślizgało na fluorokarbonie, a to, to jest naprawdę ciasne i się nie ślizga. Przypony sztywniaki wiążę ProChot Mono zero czterdzieści pięć, jeżeli chodzi o grubość, to ma dwadzieścia dwa L B. No i to tyle, jeżeli by chodziło o zestawy do rzutu. Na końcu wiadomo ciężarek, no już mówiłem, tutaj będziemy próbować do dalekich rzutów używać ciężarków troszeczkę cięższych, sto dwadzieścia jeden, sto trzydzieści pięć gram, gdzieś tych, w tej gramaturze. I to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o łowienie z rzutu. Nic więcej Wam nie jest potrzebne. Widzieliście, zawiązałem wczoraj jeden przypon miękki. Jest to przypon miękki na naszym nowym haczyku X-ie dwójeczce. Jedną trzecią wędką będę kombinował jutro. Będę sobie tak rzucał trochę bliżej, trochę dalej, może lekko na lewo, lekko na prawo. Będę szukał ryb trzecią wędką z workiem P V A. Czyli bardzo yy, króciutki przypon, miękki przypon.
Użyję do tego siatek P V A. I tutaj są fajne siateczki pięćdziesiąt na sto milimetrów, solid back. I chodzi o to, że będę robił taką bombę z P V-ki, do środka poleci set mix, mocno zadipowany, z, jakimś, z jakąś delikatną przynętą i całość będzie zamknięta w P V C, łącznie z ciężarkiem, co zapobiegnie splątaniu się zestawu podczas rzutu. No i dlatego tutaj mogę sobie pozwolić na króciutki, miękki przypon, bo całość będzie, tak jak mówię, zamknięta w P V C. To tyle, słuchajcie, no, jeżeli chodzi o akcesoria końcowe, krętliki, jakieś szybko złączki, no to, to wszystko pokazałem Wam w takich migawkach podczas wiązania przyponu. I tak naprawdę to jest Wam potrzebne do łowienia zrzutu. Znaczy Wam, bynajmniej mi. Ja nic więcej nie używam do łowienia zrzutu. Praktycznie tylko to, co widzieliście teraz na filmie. No i oczywiście wiadomo, no spomby, yy, crusher, bo gdzieś tam do łowienia zrzutu jednak crusher, żeby tak delikatnie gdzieś tam do P V-ki coś tam pokruszyć, jest potrzebny. Yy, hangerki, sygnalizatory. Właśnie, jeżeli chodzi o hangerki, muszę się Wam pochwalić. W tym roku yy, zmiana. Już za chwilkę zobaczycie je nad wodą. Yy, wyposażyłem się w taki fajny set z Prologica S N Z Slim Hang Indicator Set cztery. Tak to się nazywa. Może po angielsku nie wymawiam tego perfekcyjnie, bo, ale tak jest napisane. Jest to secik czterech sygnalizatorów. Jezus, sygnalizatorów, hangerów. Co ja gadam. Hangerki są małe, smukłe, fajne. Z fajnym, miękkim takim ni to łańcuszkiem, ni to tasiemką. Można sobie je dociążyć, jest, są w komplecie ciężarki, można sobie je dociążyć lub nie. Można też zrobić taki system, że wszystkie cztery hangery możemy zamienić na kolor niebieski, bo są w komplecie niebieskie te szkiełka cztery. A ogólnie w, w komplecie mamy czerwony, zielony, niebieski. W sumie dwa zielone są. Tak, dwa zielone, czerwony i niebieski. Bo ten zielony, tak, to jest ten zielony i ten zielony, one są takie same? No, praktycznie takie same. Czyli dwa zielone, czerwony, niebieski. Do wymiany można sobie zrobić według uznania wszystkie cztery niebieskie, bo są w komplecie. Zobaczycie je pewnie już w kolejnym filmie z nadwody, bo będę je używał.
Ciekawą sprawą jest, że tutaj jest, pokażę Wam to później nad wodą, są dwa mocowania żyłki. Jedno to klasyczne na takich kółeczkach na magnesie, a drugie poniżej jest jeszcze taki ząbek, że jakbyście wędki dawali pionowo, żeby ten hanger Wam nie zjeżdżał na dół, to możecie go sobie zaczepić o ten drugi, o ten drugi powiedzmy zaczep i wtedy ten hanger się trzyma sztywniej na żyłce, że nie zjeżdża na dół. Pewnie ci, co tak łowili, to wiedzą, o co mi chodzi. Eee, dobra, słuchajcie, to tyle. W sumie cały dzień mi zajęło dzisiejsze szykowanie się, bo chciałem to wszystko sobie odnowić. Eee, robiłem mega porządki w całym moim sprzęcie rzutowym. Eee, jutro o szóstej rano lecimy na Jarosławki, na taki mały trening czterodobowy. Eee, Aha, i słuchajcie, no bo wspomniałem, mamy z Adamem taki yy, sparring, taką, taką batelkę małą. Yy, będziemy nagrywać z tego film yy, i ja osobno będę łowił, Adam osobno i gdzieś tam między sobą będziemy mieli taką mi, takie mini zawody, mini konkurencję, kto z nas będzie lepszy. <laughs> Taka będzie, będzie taka szczypta rywalizacji nad wodą. No i mam nadzieję, że jeżeli o to już chodzi, no to mam nadzieję, że Adam się tak nie uszykował dobrze w domu jak ja dzisiaj, że będzie robił to nad wodą, będzie wiązał przypony nad wodą, będzie, mam nadzieję, że będzie żyłki nawią- nawiązywał na kołowrotki nad wodą i tak dalej, i tak dalej. Także już będę mógł być o tyle do przodu nad wodą. No, to takie tylko dwa, trzy zdania to były kątem naszej rywalizacji yy, jutrzejszej. Dobra, słuchajcie, kończę. Widzimy się nad wodą przy następnym filmie.